Znajdujemy się na plantacji kontenerowej sadzonek truskawek, której powierzchnia to około 4 hektary. Uprawiamy tu dwa typy sadzonek, fresh plug i frigo plug. Aktualnie jesteśmy w trakcie wyciągania sadzonek truskawek z uwagi na wyjątkowo sprzyjające warunki pogodowe. Naszą plantację w ciągu ostatnich dosłownie 4 dni opuściło około 2 milionów sadzonek. Pozostałe są w trakcie pakowania i ukorzeniania, także zostaną dostarczone do klientów w terminie maksymalnie tygodnia. Pakowane są one w drewniane skrzynki po 90 lub 150 sztuk. Sadzonki doniczkowane posiadają wiele zalet. Pierwszą i najważniejszą jest to, że sadzone są w jałowym substracie. Nie mają styczności z glebą, dzięki czemu nie musimy martwić się o zdrowotność tych sadzonek. Drugą ważną zaletą jest to, że zaraz po wyciągnięciu są one w pełni, wiadomo, system korzeniowy jest ukształtowany i bardzo fajnie się przyjmują i ukorzeniają. No i też jeśli chodzi o sadzenie, na pewno są łatwiejsze w sadzeniu, ponieważ nie trzeba uważać na to, czy te korzenie zawiną się. Można sadzić je ręcznie i sadzarką chwytakową również. Każda jedna sadzonka wyciągana jest przed pakowaniem, oczywiście oglądana, sprawdzana. Pakujemy je w drewniane skrzynki po 90 lub 150 sztuk. Następnie trafiają do chłodni lub bezpośrednio do odbiorców. Naszymi odbiorcami są klienci krajowi i zagraniczni. Sadzonki doniczkowane zastąpiły w naszej firmie sadzonki kopane. Jeśli porównujemy sadzonki właśnie te doniczkowane z kopanymi, to te sadzone w tym samym czasie co kopane, w przyszłym roku na pewno dadzą większy plon, a jeśli porównamy je do sadzonek frigo sadzonych wiosną, to te dadzą około 20-30% plonu więcej niż te sadzone frigo wiosną A+, tak? A cena jest T i A+, cena jest zbliżona. Większość sadzonek sprzedajemy w okresie letnim. Te, które pozostają, są pakowane w skrzynki i trafiają do chłodni, czekają także na wiosnę. Sprzedajemy je w formie frigo plug. Sadzonki potrzebują mniej więcej 6 tygodni po to, żeby ten system korzeniowy rozwinął się odpowiednio i spełniał oczywiście wymagania. Dlatego też zamówienia przyjmujemy do 30 czerwca. Sadzonek odmian, które mamy w ofercie, największym zainteresowaniem cieszy się Malwina, Harmony, Azja, Alba, Roxana. Chciałabym zachęcić do zakupu sadzonek naszych nowości, m.in. Kory Romina, Destiny, o których coraz więcej pozytywnych opinii możemy usłyszeć od naszych klientów. W dalszym ciągu numerem jeden, jeśli chodzi o sprzedaż sadzonek w naszej firmie, stanowią sadzonki typu frigo. Są one wykopywane w zależności od pogody w listopadzie, następnie pakowane i przechowywane w chłodni do wiosny. W przypadku sadzonek frigo w ofercie posiadamy wiele ciekawych odmian, między innymi Grandarosa, Kory, Romina, Destiny, Harmony, Alba, Azja, Roxana, Malwina. Każdy znajdzie coś dla siebie.